Rozmowa dnia.
W naszym studiu.
Minister Obrony Narodowej Tomasz Siemoniak. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panom, dzień dobry państwu.
Konsekwencje kryzysu ukraińskiego dla bezpieczeństwa Polski to jeden z tematów y, dzisiejszego posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego z pana udziałem.
Tak, mam zaszczyt być członkiem Rady od dwa i pół roku, tak jak zresztą każdy minister obrony. Rada Bezpieczeństwa Narodowego nie pierwszy raz będzie się zajmowała sprawami Ukrainy. To już jest któryś, któreś z posiedzeń, gdzie jest to jeden z głównych tematów. Bardzo dobrze, że prezydent, inne najważniejsze osoby w państwie właśnie w tym gremium znajdują miejsce do omawiania tej ważnej sprawy.
Czyli najpierw spotkanie w Warszawie, posiedzenie w Warszawie, a potem leci pan do Brukseli.
Tak, dzisiaj rozpoczyna się spotkanie ministrów obrony NATO, dzisiaj i jutro w Brukseli i tam także sprawy ukraińskie będą jednym z głównych tematów, dzisiaj wieczorem, a jutro planowane jest spotkanie Komisji NATO-Ukraina, gdzie z przedstawicielami no, władz ukraińskich będziemy rozmawiali o współpracy sojuszu, o sytuacji na Ukrainie.
Yy, spotkanie u prezydenta, potem spotkanie brukselskie. Tymczasem yy, nasz gość, który pojawi się w studiu Sygnałów Dnia po godzinie ósmej piętnaście, były minister rolnictwa Marek Sawicki. Kilka dni temu w telewizji T V N dwadzieścia cztery powiedział, że na spotkaniu w sprawie Ukrainy zorganizowanym przez premiera dwudziestego lutego pojawiły się informacje i sygnały o ewentualnym postawieniu w pogotowie, powiedział, czyli w stan pogotowia wojsk NATO. Czy pan to potwierdza?
Nie znam tej wypowiedzi pana Marka Sawickiego. NATO uważnie przygląda się sytuacji na Ukrainie, o czym świadczy chociażby dzisiejsze i jutrzejsze posiedzenie ministrów obrony. Planowane od dawna, ale sprawy ukraińskie nie miały być tam głównym tematem. Raczej, zresztą to też jest w agendzie, sprawy szczytu NATO, sprawy Afganistanu. Nie potwierdzam tutaj takich informacji, które mówią o jakimś podwyższaniu gotowości. NATO uważnie się przygląda. Wielokrotnie wypowiadał się sekretarz generalny w sprawach ukraińskich. Dzisiaj i jutro zajmą się tym ministrowie obrony sojuszu. Natomiast nie było tutaj powodu do jakichś innych działań od, poza uważną obserwacją tego, co się dzieje.
Czyli nie potwierdza pan takiej sytuacji?
Nie, nie potwierdzam.
Mhm. Natomiast strona rosyjska potwierdziła, że flota czarnomorska stacjonująca w Sewastopolu została postawiona w stan podwyższonej gotowości bojowej. Żołnierze floty czarnomorskiej. Co to oznacza?
Nie chcę tutaj być w roli komentatora tego, co robi Federacja Rosyjska w tych sprawach. No to znaczy dokładnie tyle, że na terytorium Ukrainy zgodnie z porozumieniami międzynarodowymi między rządami Rosji i Ukrainy stacjonuje flota czarnomorska. To zaszłość z czasów Związku Radzieckiego i w związku z tym Odbywają się tutaj różne manewry wokół tego.
Flota Czarnomorska stacjonuje między innymi na podstawie porozumienia podpisanego przez byłego już prezydenta Ukrainy Wiktora Janukowycza do roku dwa tysiące czterdziestego drugiego. Jeszcze bardziej w historię cofając się w pięćdziesiątym czwartym roku Nikita Chruszczow, zresztą Ukrainiec, przekazał Krym pod administrację ukraińską, tyle tylko, że zapomniał, zdaje się, o tym, że Sewastopol był cały czas pod administracją Kremla, więc tutaj mamy yy, różne interpretacje prawne, co jest czyje, tak na dobrą sprawę. Czy Sewastopol jako część Krymu jest rosyjska, a reszta Krymu jest ukraińska, czy może nie, bo teraz Krym zaczyna wychodzić na, na pierwszy plan, jeśli chodzi o przyszłość tego, co może wydarzyć się na Ukrainie.
Myślę, że nikt na świecie nie ma wątpliwości co do tego, że dość świętą sprawą są granice między państwami. Gra, Ukraina ma swoje granice potwierdzone także prawem międzynarodowym. Mało tego, przypominają publicyści porozumienie z dziewięćdziesiątego czwartego roku, gdzie Ukraina w zamian za to, że pozbyła się arsenału jądrowego, który przypadł jej w spadku po Związku Radzieckim, zyskała gwarancję między innymi Rosji, Stanów Zjednoczonych co do swoich granic. Więc wydaje mi się, że taka dyskusja podważająca integralność terytorialną Ukrainy, odwołującą się do, odwołująca się do historii, jest nieuprawniona. Historia całego świata, a Europy i Ukrainy także, jest pełna tutaj różnych zmian, przesunięć granic i lepiej takiego wilka z lasu nie wywoływać.
Z tą świętością granic, panie ministrze, to tak ostrożnie, bo przykład z dwa tysiące ósmego roku i oderwania Abchazji i Osetii od Gruzji pokazuje, że można, no, zwłaszcza kiedy wcześniej wręczy się paszporty rosyjskie obywatelom tych wówczas części Ukrainy, a potem pod pozorem ochrony ich życia i zdrowia wyśle, wyśle się swoje wojska. Bez konsekwencji międzynarodowych, jak się okazuje.
Ale te zjawiska, takie działania, takie dążenia mają negatywną ocenę społeczności międzynarodowej i o tym mówię. Jasne jest i, i niestety dwudziesty pierwszy wiek nie jest wolny od wojen, zamieszania i podważania granic, natomiast wydaje się, że demokratyczny zachodni świat szanuje granice i uważa, że jest to jedno z podstawowych kryterium uczestnictwa w społeczności międzynarodowej. Jeżeli nie będziemy tego szanowali, to mamy tutaj ślepą ulicę.
Czy zatem nieprzypadkowo kilka dni temu Susan Rice, doradca do spraw bezpieczeństwa prezydenta Stanów Zjednoczonych, mówiła o tym, że byłoby no, bardzo poważnym błędem, gdyby Rosja wysłała wojska na Ukrainę?
Wiele było głosów w tej sprawie wskazujących na kwestię integralności Ukrainy. I sami Ukraińcy zresztą o tym bardzo wyraźnie mówią. Oni dostrzegają tutaj różne wypowiedzi, różne tendencje. Myślę, że dobrze, że w wielu różnych stolicach ten głos, także z Waszyngtonu, ten głos mocno zabrzmiał.
No bo ze strony Unii Europejskiej to, to, to bywa, mm, bywa różnie. Catherine Ashton gościła ostatnio w Kijowie i, i powiedziała, że mm, nie jest, Unia Europejska nie jest zaniepokojona ewentualnym, możliwym mm, wprowadzeniem, groźbą wprowadzenia rosyjskich wojsk na Krymie. Traktowała to oczywiście jako doniesienie, ale jednak powiedziała, że no to nie jest pora, by teraz omawiać tę sprawę.
No bo wydaje mi się, że jest to zagrożenie absolutnie hipotetyczne, takie bardziej publicystyczne. Nie chce mi się wierzyć w to, że Rosja w dwudziestym pierwszym wieku wobec tak dużego i ważnego kraju jak Ukraina może wracać do, pamiętamy, doktryny Breżniewa w, za czasów Związku Radzieckiego, która to doktryna Breżniewa dawała Związkowi Radzieckiemu prawo do ingerowania i wkraczania do innych państw wtedy, gdy nie podobała się Związkowi Radzieckiemu sytuacja w tych państwach. Mamy wiek dwudziesty pierwszy, demokratyczną Ukrainę, potwierdzone granice, więc wydaje mi się, że nie ma co tego wilka z lasu wywoływać. Wydaje mi się, że jest to zagrożenie dzisiaj absolutnie hipotetyczne.
Tak, tylko że w przypadku Krymu nawet nie musieliby wkraczać, bo już tam są. dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy stacjonuje na Krymie.
To, że stacjonują na podstawie umowy międzynarodowej żołnierze innego państwa, to jeszcze nie przesądza o tym, że Ukraina nie ma suwerenności nad tym terytorium. Działają władze ukraińskie, które podlegają władzom stołecznym na Ukrainie, działają rozmaite służby państwowe, więc wydaje mi się, że jest to takie bardzo efektowne publicystycznie mówienie o tym, o tym, o tym Krymie. Natomiast dajmy tutaj czas na to, aby sama Ukraina dość wyraźnie określiła swoją pozycję, a nadwartościowanie takich sygnałów, że gdzieś radni się zebrali, gdzieś ktoś coś powiedział, no to, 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 jest, to, to są takie emocje, które się zawsze w takich sytuacjach pojawiają.
A czy może pójść jakiś sygnał z Brukseli po dzisiejszym spotkaniu szefów resortów obrony właśnie w tej sprawie? W sprawie integralności Ukrainy?
Takich sygnałów już było kilka z państw zachodnich podkreślających znaczenie integralności Ukrainy. Zobaczymy, jestem przed tą dyskusją. Wiem, że jest duże oczekiwanie co do tego, co my powiemy, co, co ja tam powiem. Polska w sprawach Ukrainy jest bardzo słuchanym partnerem. Po, zwłaszcza ostatnich tygodniach, po misji premiera Donalda Tuska, po misji ministra Sikorskiego. Wydaje się, że, że tutaj ministrowie obrony będą bardzo zainteresowani naszą opinią, naszymi ocenami sytuacji. Sytuacji, która, zwracam uwagę, jest trudna do przewidzenia. Wszyscy mamy nadzieję, że Ukraina jest na dobrej ścieżce, ale czy ktoś tydzień temu by przewidział to, co się wydarzy? Widać, jak jeszcze wiele tutaj jest elementów niepewności co do przyszłej sytuacji, więc na pewno o tym będziemy dzisiaj i jutro w Brukseli rozmawiać.
Nie było okazji, panie ministrze, by o to spytać. Pan mówił o tym w wywiadzie dla mm, Wprost, dla wprost kropka p l, dla portalu wprost kropka p l. Otóż okazuje się, a to wiadomość sprzed no bodaj tygodnia, może troszkę więcej, że nasza armia jest w rankingu najsilniejszych armii na świecie na no, bardzo dobrym osiemnastym miejscu. Taki ranking stworzony przez portal mm, Global Firepower, ale, ale pan w tym wywiadzie tak odniósł się tak z pewnym dystansem do tych wyliczeń.
No bo wszelkie rankingi zależą od autorów, od kryteriów, które się weźmie pod uwagę, ale oczywiście lepiej w rankingach być wyżej niż, niż niżej i myślę, że dla wielu osób to miejsce Polski osiemnaste było źródłem pewnej satysfakcji, przede wszystkim dla żołnierzy i dla ludzi, którzy przez ostatnie dwadzieścia pięć lat pracowali nad tym, żeby armia była dobrze wyposażona, dobrze wyszkolona, żeby była w NATO. Myślę, że to jest wyraz tego rodzaju odczuć, a na pewno warto się starać, żeby być wyżej, no co najmniej na takim miejscu jak w klasyfikacji medalowej zimowych igrzysk, tak, jedenastym.
No, tam byliśmy na jedenastym, tak, to prawda. Ale te kryteria, które, które przyjął portal Global Firepower, wychodzą nieco ponad taki tradycyjny, yy, przy, po, po, poza tradycyjnie przyjęty model, czyli tam liczebność armii na przykład, to jest tym yy, elementem, który decyduje o, o sile, bo brano pod uwagę i stan uzbrojenia, i budżet obrony, i czynniki geograficzne, zadłużenie państwa, elementy infrastruktury transportowej. Można powiedzieć, że jest on w miarę obiektywny?
Sądzę, że tak. Nowoczesna analiza właśnie obejmuje te wszystkie elementy. To już nie jest tak jak jeszcze kilkadziesiąt czy kilkaset lat temu, gdzie liczono liczbę żołnierzy, mieczy, tarcz i to wyznaczało siłę militarną danego państwa. Bierze się pod uwagę wszystkie czynniki i te wszystkie czynniki uwzględnione w tym rankingu działają na, na korzyść Polski. Obecność w sojuszu, rozwój gospodarczy, środki przeznaczane na obronę, więc myślę, że powinno być to nie źródłem jakiejś wielkiej radości, bo to tylko ranking, ale jak mówię, źródłem satysfakcji i dla Polaków, ale przede wszystkim także dla tych, którzy od dwudziestu pięciu lat czy w wojsku, czy w administracji, czy w, w, na inne sposoby, bo to, bo to przecież do pewnego momentu mieliśmy też i armię z poboru, więc to dotyczyło to tysięcy Polaków, oddali jakąś część swojego wysiłku naszemu potencjałowi obronnemu.
Skoro pan mówi o źródle satysfakcji, to zwróciliśmy uwagę tutaj z obecnym redaktorem Wydrychem, że miał pan nieco mniejszą satysfakcję od tej, jaką miał pana kolega z rządu, minister Bartłomiej Sienkiewicz, szef resortu spraw wewnętrznych, który sfotografował się ze złotym medalistą z Soczi, czyli z, ze strażakiem zawodowym.
E, naszym znakomitym panczenistą, a pan nie miał okazji się z nikim sfotografować. Nie było złotych medalistów z grona żo żołnierzy i, to nieładne słowo, żołnierek.
No, zazdroszczę bardzo panu ministrowi Bartłomiejowi Sienkiewiczowi, ale bardzo mnie ucieszył medal Zbigniewa Bródki. Był, był to fantastyczny jego występ, tym bardziej miły, że niespodziewany. Sportowcy wojskowi czasami zdobywają medale, jak na igrzyskach w Londynie. Tym razem w Soczi było trochę gorzej, ale to jest sport. Ja się cieszę bardzo, że mamy w wojsku znakomitych sportowców, którzy odnoszą, odnoszą sukcesy. Tym razem było, było trochę słabiej.
Ale liczył pan na medal biatlonistów, biatlonistek.
Oczywiście, o,
Znaczy biatlonistek, bo o biatlonistach może tymczasem
Biatlonistek, tak.
o, o, o,
nie wspominajmy.
Mhm.
oczywiście tak. Mam wielki szacunek do biatlonistek, bo wiem, jak trudna to jest dyscyplina, jak ciężko połączyć bieg na nartach z celnymi strzałami.
A wie pan, co się stało podczas sztafety?
No słyszałem o tym, ale no nie chcę tego jakoś...
Według Krystyny Pałki dodajmy, panie ministrze, że kto, ktoś miał zmienić ustawienia jej karabinu.
Wyjaśnimy ten bulwersujący przypadek.
A to jest dla S K W czy dla S W W praca? Dla służby wywiadu czy kontrwywiadu?
Dla obydwu, dla obydwu służb.
Dla obydwu służb?
To jest sprawa zbyt poważna, żeby no...
Nie, nie żartujmy, bo to jednak jest yy, dla zawodniczki no, przykra niespodzianka, kiedy oddaje osiem strzałów, z czego siedem niecelnych.
Rzeczywiście, bo no właśnie, na, na tym poziomie praktycznie się to nie zdarza. Panie ministrze, pan mówi, że państwo sprawdzą. W internecie pojawiają się nieśmiałe sugestie, że tą osobą, która mogła przestawić, mogła ruszać coś, ewentualnie jakiś celownik, jest inna nasza biatlonistka, która była w Soczi, ale nie wystartowała ani razu. Za to krytykowała trenera i związek.
Nie znam relacji oczywiście między biatlonistkami, więc nie chcę tego komentować. Ja wiem, że Krystyna Pałka jest znakomitym sportowcem, jest medalistką Mistrzostw Świata. Miałem okazję kilkukrotnie z nią osobiście rozmawiać. Myślę, że też ma świadomość tego, że igrzyska, wielkie zawody mają to do siebie, że, że czasem ma się szczęście, a czasem ma się go mniej. Jestem pewny, że na najbliższych ważnych zawodach Krystyna Pałka będzie w wielkiej formie i będziemy się wszyscy z tego cieszyli.
I oby tak się stało. Trzymamy za słowo, panie ministrze, że to się spełni. Tomasz Siemoniak, minister Obrony Narodowej, nasz gość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Sygnał dnia siódma trzydzieści dwa.